Dzień doberek. Pozwólcie, że przeczytam wam wiersz. Wiersz, fragment wiersza, nie cały, ale to wszystko, co dzieje się w Polsce, nastroiło mnie do tego, żeby odszukać pewien wiersz. Wysłuchaj go. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą. Ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń. Trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt. Wysączymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nieraz smakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę dłoń podniesioną nad Polską. Kula w łeb. Moi mili, to jest wiersz Władysława Broniewskiego, żeby nie było. Wra- Władysława Broniewskiego fragment, dwie pierwsze zwrotki, bagnet na broń. Mam nadzieję, że do chwili obecnej uczą się tego wiersza dzieci w podstawówce. Ponieważ zbliżamy się, moi mili, do chwili, kiedy ludziom w Polsce pęknie żyłka, pęknie gula nerwów, widząc bezprawie Tuska, Żurka, wszystkich partaczy i nieudaczników z rządu trzynastego grudnia. Do chwili obecnej prawica trzyma swoje nerwy na wodzy. Do chwili obecnej prawica uważa, że jedynie w demokratycznych wyborach należy odsunąć ten rząd partaczy i nieudaczników od władzy. Rząd, który wysługuje się policją, rząd, który wysługuje się służbami, rząd, który na mocy rozkazów i dekretów przejmuje instytucje publiczne, tak jak prokuraturę krajową. A potem ci prokuratorzy mianowani robią cuda w K R S-ie, to co widzieliśmy wczoraj. A potem ci sędziowie upolitycznieni z Iustitii wsadzają działaczy Solidarności do więzienia, bo ten działacz miał przeprosić Romana Giertycha. Romana Giertycha miał przeprosić pan Adam Borowski. Oczywiście, że nie zrobił tego człowiek honorowy, żaden człowiek honorowy nie przeprosiłby Romana Giertycha.
I za to pójdzie być może do więzienia. Chyba że prezydent Karol Nawrocki go ułaskawi. Słusznie, pierwsze ułaskawienie. Panie prezydencie, do it, do dzieła. To jest ten człowiek, to jest ten bohater Solidarności, który wymaga właśnie interwencji i po to ta prerogatywa prezydencka o ułaskawieniu właśnie jest, by naprawiać bezprawie wymiaru sprawiedliwości. Potem pan minister Żurek, gruby Żurek, jak nazwał go pan były prezydent Andrzej Duda, mówi, że on odwołał rzeczników dyscyplinarnych, podczas gdy nie odwołał, zrobił to bezprawnie i wypowiedział się w tym temacie Sąd Najwyższy. Wszystkie de facto urzędy i instytucje są przeciwko ministrowi niesprawiedliwości, przeciwko Żurkowi. I tak ta prawica ciągle ma nerwy na wodzy, ciągle trzyma się, że wszystkie instytucje mówią Żurkowi, robisz bezprawie. Nawet dziś sprawdziłem wypowiedzi Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Krytykuje ustawę Żurka. Jest przeciwko ustawie Żurka. Mówi, że to konstytucję narusza ta ustawa, którą Żurek wczoraj w Sejmie przedstawiał. Komisja Wenecka, komisja, która była autorytetem, kiedy PiS rządził. Dziś krytykuje ustawę Żurka. W pewnym momencie pęknie ludziom żyłka. I słowa poety Władysława Broniewskiego, bagnet na broń, przestaną być tylko wierszem. Mam nadzieję, że do tego w Polsce nie dojdzie, ale widząc to, co wyprawia minister Żurek, to, co wyprawia Tusk, to jak topią twój i mój kraj, niezależnie czy głosowałeś przeciwko PiSowi, czy byłeś za PiSem. Dziś musisz wiedzieć, że kiedy policja z łomem, wiertarką wchodzi siłowo do instytucji, czyni bezprawie. Choć ona tylko wykonuje rozkazy, bo to bezprawie zdarzyło się, tak jak mówię wcześniej, kiedy nielegalnie usunięto prokuratora krajowego, kiedy nielegalnie odwołano, no nie odwołano według wszystkich instytucji Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, ale legalnych rzeczników dyscyplinarnych sądu, sądów powszechnych. Kiedy minister Żurek usuwa kilkudziesięciu prezesów i wiceprezesów sądów, pogłębia bezprawie. Nie niweluje to, co Ziobro tam... Dzisiaj Ziobro, moi drodzy, to jest, to jest orzeszek przy tym bezprawiu, co uczynił Żurek, a przed nim Bodnar. Dziś nawet się nikt nie zastanawia nad tym, co zrobił Ziobro, bo Ziobro, jak się okazuje, zrobił coś za jeden punkcik krytyczny i już wtedy Unia Europejska i te wszystkie instytucje, które wymieniłem, krzyczały o bezprawiu. Dziś Bodnar, a później teraz Żurek robi coś za tysiąc punktów krytycznych.
I musisz to przyznać, i musisz to wiedzieć. Bo skończy się, jak w tym wierszu, bagnet na broń. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jutro piąteczek, piątunio, będą tematy niepolityczne, miękkie, bardziej społeczne, ale naprawdę żyłka prawicy w końcu pęknie. I oby do tego nie doszło, abyśmy wytrzymali te dwadzieścia miesięcy do kolejnych wyborów. Do juterka się, trzymajcie, cześć.